I also have had a husband, but he left. I love my children, but they cannot understand.
Wydaje mi się, że w festiwalu brałam udział już od dziecka. O tym festiwalu słyszałam dosyć często. Zawsze jakoś tak nas zachęcano, żeby przychodzić, oglądać jako te małe dzieci. I pamiętam wszystkie te emocje, nie wiem, przyciemniona sala, ogólna atmosfera. Wszystko jakoś tak to rosło we mnie, tak napędzało tak i zachęcało do wzięcia udziału w festiwalu.
Wherefore he says this to her he hates, and wherefore?
I do fear the people choose Caesar for their king.
So you have done this?
Is it a man?
And the chain that you once wore about his neck.
Cenię sobie ten festiwal dlatego, że z jednej strony jest to spotkanie młodych ludzi z teatrem i z literaturą Szekspira, no i oczywiście z językiem. Okazuje się, że ta literatura wcale nie jest literaturą jakąś zwietrzałą i z innej epoki.
I would give you some violets. Come, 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 give me your hand.
Wzięcie udziału w przeglądzie umożliwiło mi przede wszystkim współpracę z osobą, z którą się bardzo zaprzyjaźniłam, czyli z panią reżyser Joanną Lewicką. Zaczęła kierować jakoś moje myślenie na coś bardziej współczesnego, na zestawienie dramatu szekspirowskiego z czasami dzisiejszymi. I tak po kolei wyszło nam, że stałam się sprzątaczką przeglądu szekspirowskiego, która wykorzystuje swoje 5 minut na scenie i po kolei wciela się w różne role.
Through the forest have I gone, but Athenian found I none, on whose eyes I might approve these flowers, this false and staring love.
Genialność Szekspira polega głównie na tym, że on ciągle jest żywy, że jego literatura ciągle jest obecna na wszystkich scenach świata. Ci młodzi ludzie właśnie poszukują takich rozwiązań, że oni nie działają odtwórczo, że chcą, powiedzmy, tego Szekspira przenieść z tamtej epoki w kostiumie w dzisiejszy czas, tylko szukają takich sposobów, żeby tym Szekspirem opowiadać o swoich sprawach.
Oh, the weed! Would thou hadst never been born!
But such officers do the king no service in the end. He keeps them like an ape. Look horror of his job.
Ponieważ przegląd jest dla młodych ludzi, a nie oczekujemy profesjonalnych występów, natomiast cieszymy się, jeśli dobre pomysły w przygotowaniu takiej inscenizacji idą w parze z elementami niezbędnymi do tworzenia spektaklu teatralnego.
Jest tutaj coś niezwykłego, coś takiego, co tych ludzi przyciąga, co może wiąże się z ich pasją, nie tylko do Szekspira, ale może właśnie bardziej do teatru.
Romeo, my dear Romeo, how much I love you, no words can say. But I do, oh yes I do, and I would do anything. You are knaves all! Believe none of us. Go thy ways to a nunnery. To a nunnery.
Come, gentle night, come, loving, black-browed night.
Gdyby nie ten festiwal, to wielu młodych ludzi nigdy by pewnie nawet do tej dramaturgii szekspirowskiej nie sięgnęło.
To jest najważniejsze, że zaczęłam czytać Szekspira, bo wydaje mi się, że gdyby nie ten przegląd, to w życiu bym nie sięgnęła po tyle dzieł tego pisarza, a naprawdę zrobiłam głębokie rozeznanie, żeby mieć jakiekolwiek pojęcie na temat tych dramatów.
You also have to know it that Shakespeare wrote 38 plays, 154 sonnets and some poems.
Nagrodą w przeglądzie jest nagroda Grand Prix, czyli tygodniowy pobyt dla dwojga najlepszych aktorów i wykonawców, jeśli chodzi o język angielski. W ciągu tygodniowego pobytu w Londynie idą do teatru The Globe, a w międzyczasie wyjeżdżają na jednodniową wycieczkę do Stratfordu, gdzie oglądają, tak podobnie jak w teatrze The Globe, spektakl w oparciu o sztukę Williama Szekspira.
Cały wyjazd był, myślę, że mogę powiedzieć, że był spełnieniem moich marzeń. Chociaż tak naprawdę nie wydaje mi się, żebym mogła kiedykolwiek o czymś takim śnić, bo wszystko było tak przytłaczające i tak niewiarygodne i takie motywujące do działania dalej, że jednak to, co zrobiłam w lutym, w marcu, ma przełożenie na te następne miesiące i ma jakąś dalszą kontynuację.